Wspinamy się właśnie na szczyt Ulriken, czyli tak zwanego najwyższego szczytu Bergen. Jednego z najwyższych, czy najwyższy.
Najwyższy.
Najwyższy szczyt Bergen. E, I mamy taką panoramę ze sobą. Jak widać, przepiękna. No, e, niby do wejścia mamy jeden przecinek sześć kilometra, ale jest bardzo pod górkę i ja nie wiem, dlaczego ja sobie to robię, ale najwyraźniej jestem masochistką. No ale co, dla widoków myślę, że warto. Także chodźcie z nami, zobaczycie już e, efekt końcowy. No, a my się za Was powspinamy.
Jesteśmy już w nieco ponad połowie drogi. Droga, którą szliśmy, jakby po prostu ścieżka zamieniła się w schody. Schody są bardzo strome, tak samo jak zresztą ścieżka. To ta góra dosłownie wyrasta z Bergen, więc siłą rzeczy musi być dosyć stroma. No, ma sześćset ponad metrów wysokości względnej, więc to jest całkiem sporo. No i jest dosyć ciężko. Widzę, że tutaj osoby, które nawet chodzą na trekkingi dosyć często, przynajmniej tak wyglądają, mają z tym problemy. No ale są też osoby, które dosłownie biegną prawie po tych schodach, więc... No a my tak sobie spokojnie idziemy, robimy sobie przerwę co jakiś czas. Myślę, że za jakieś dwadzieścia minut będziemy na górze. No już widać zresztą kolejkę, w sensie kolejkę linową, która wjeżdża na sam szczyt, więc, więc to znaczy, że już jesteśmy blisko.
Po ciężkim boju, jak widać, dotarliśmy na górę. Jest tutaj taka fajna knajpa z widokiem na całe jakby Bergen i okolice. E, warto wejść, wypić sobie ciepłą herbatkę. Mają bardzo przystępne ceny, jest też dużo kanapek, jeszcze jeśli bylibyście głodni. Czy wy widzicie tą pogodę? Naprawdę mieliśmy średnie prognozy. Miało być pochmurnie, miało być zimno. No jest zimno, co prawda, ale patrzcie na to słońce.
Ludzie w krótkich spodenkach chodzą.
Także teraz zrobiliśmy sobie mały przystanek na <coughs> batona i lecimy dalej schodzić. A potem, tak jak już Wam chyba mówiłam, lecimy znowu do centrum, żeby zobaczyć to, czego nie widzieliśmy wczoraj, albo żeby zobaczyć coś z ładniejszej perspektywy, bo wczoraj w sumie w centrum byliśmy, jak już było późno, potem się ściemniło. No, a już dzisiaj wyjeżdżamy, mamy wylot koło dwudziestej trzeciej, więc koło dziewiętnastej pewnie stąd wyjedziemy.
Są w ogóle... Nagrywasz? Tam są w ogóle herby miast, to są prawdopodobnie miasta partnerskie Bergen. Jest tam na przykład Brema, Hamburg, Brygge, to też jest miasto w Norwegii i uwaga, Riga.
Mm.
To jest, to jest herb Rygi i Londyn.
Uuu.
Nie wiem, czy to są miasta partnerskie, ale prawdopodobnie tak.
Sam pani powie o tej dzielnicy.
Nie wiem, co wam powiem o dzielnicy, ale chciałabym wam powiedzieć, dlaczego w Norwegii jest tak dużo trolli. Trolle są bardzo powszechne w ich powieściach, dlatego mają do nich takie sentymenty i czasami są przedstawiane jako takie głupie, takie jak u nas w sumie, takie głupie, bezrozumne, a czasami są jako takie giganty, takie wiecie, jakby takie groźne.
Groźne stworzenie.
Dlatego jest tak dużo trolli. My akurat nie znaleźliśmy mega dużo, ale wszędzie się pokazują, na przykład na jakichś nalepkach, jak macie na drzwiach, że push albo pull, to też zamiast ludzi to tam są właśnie trolle. Albo w toaletach jest dokładnie to samo, także mega ciekawe.
Jesteśmy teraz na dzielnicy Nordnes, to jest taki półwysep znajdujący się w sumie w prawie centralnej części miasta. Ta część miasta z naszej perspektywy wyróżnia się tym, że jest tu przede wszystkim pusto, naprawdę tu nie ma ludzi, a jest naprawdę całkiem ładnie. Nie jest to może tak ładne miejsce jak Bryggen czy okolice Fløibakken, czyli tej dolnej stacji, Fløibanen, przepraszam, nie Fløibakken, tej dolnej stacji kolejki na Fløyen, ale naprawdę te domki są całkiem ładne tutaj w tym, w tym miejscu.
Tak, to prawda. Jest przede wszystkim bardzo duża różnorodność w tych budynkach, że mają różne kolory, ale wszystkie są takie same pod względem budowy, że to jest głównie drewno i właśnie pomalowane tylko na inne kolory. I to jest fajne, uważam, i to jest ładne. I jeszcze fun fact, dzisiaj w Bergen jest mecz i cały czas widzimy ludzi przebranych właśnie w barwy.
S K Brann chyba, tak, S K Brann Bergen, tak się nazywa ten klub i grają mecz u siebie z zespołem Odd Grenland, także, yy, także widzieliśmy w ogóle stadion z góry, z Ulriken, yy, bardzo fajnie wygląda.
Tak, tak, bardzo ładnie.
No a teraz idziemy się zagłębić w uliczki Nordnes. Jeszcze tutaj mamy na przykład takie Takie żółte te, powiedzmy, nie wiem jak sobie nazwać, domki.
No tak, domki norweskie. Dzisiaj generalnie jak schodziliśmy z tej góry, to spotkaliśmy kota i chciałam do niego podejść, bo widziałam, że on też do nas podchodzi, a Mikołaj, nie, nie podchodź, to jest żbik, to jest ryś. Ja mówię, no gdzie? Przecież ten kot jest dosyć mały, nie? I okazało się, że to jest prawdziwy kot norweski po prostu, które są puszyste, puchate i dlatego...
Nie wyglądał na małego. Tak, mają długie uszy, bardzo długie. No zresztą zaraz zobaczycie tego słodziaka na pewno.
Tak, no i generalnie te koty są przystosowane do życia w lasach normalnych, bez opieki y, ludzi. Normalnie polują, są bardziej przyczajone i dlatego też mają takie duże futro, żeby mieć się czym ocieplić.
Dokładnie. A teraz stoimy nad zatoką. Nad zatoką, nad powiedzmy, no jesteśmy nad Morzem Północnym po prostu. Bergen samo w sobie, ta woda, nad którą leży Bergen, nie jest fiordem, bo to jest część morza, jakby taka mini zatoczka. No ale w Bergen się zaczyna jeden z największych fiordów Norwegii, w ogóle wszystkie fiordy są bardzo blisko, więc, więc jest to fajne miejsce na wypad właśnie na fiordy. No, także łapcie widoczki stąd. Bye.
Znaleźliśmy się w parku i u nich fotele są obrotowe, czajcie to? Jaki chcecie widok? Tamten wam się bardziej podoba, czy może ten? Tak, tak się możecie ustawić. A tu jest Mixon. Mixonowi nie wiem, czy się podoba.
Bardzo, bardzo przyjemnie. W ogóle akurat zachodzi słońce i jest ładnie jakby, może nie ma typowego zachodu, ale bardzo ładnie się odbija y, światło od wody i fajny klimacik tu jest. Trochę trzeba przejść, żeby tutaj dojść z centrum. To jakieś dwadzieścia minut drogi pewnie, ponad.
O, już potem Ulriken już... No pewnie tak, ale jak tak się wybierzecie na taki spokojny spacerek, to myślę, że fajnie. No. Po Ulriken już nic mnie chyba nie pokona. Takie przewyższenia tam były, że ja już tam umarłam w trakcie drogi. Jeszcze <laughs> zaczęliśmy wchodzić, jeszcze mówię Mikołajowi, jak będą schody, to mnie wnosisz, bo jak wszyscy już chyba wiecie po vlogach, ja nienawidzę schodów. I jeszcze nie dość, że to były... Znaczy, te schody w pewnym momencie nie były złe, bo to były skalne schody, więc to nie były takie typowe schody, ale jak się w pewnym momencie zrobiły strome, to myślałam, że moje biodra mi dwa odpadną. I no nie było za ciekawie w pewnym momencie, ale schodziło się już przyjaźniej i był korgi po drodze, ja po prostu byłam w siódmym niebie, jak go zobaczyłam. No, a teraz oglądajcie ze mną.
trzysta sześćdziesiąt.
Tak. <laughs> Trochę szybko, ale...
Hello.
It's me!
Mamy jakieś sześć godzin do siedem w sumie prawie godzin do naszego odlotu. E, siedzimy teraz na ławeczce nad zatoką. Szczerze, jest tu tak fajnie, tak przyjemnie, jak spokojnie, że nie chcę się stąd nigdzie iść. Osobiście nie wiem jak tobie. Wcześniej siedzieliśmy na, e, e, krzesłach trzysta sześćdziesiąt, teraz siedzimy na ławeczce i po prostu podziwiamy, no bo
<laughs> Ławka niestety nie jest trzysta sześćdziesiąt, więc nie pokażę wam efektu.
tak, bo widok zatoki jest oszałamiający moim zdaniem. Tak, i tak ogólnie sumując cały ten nasz weekend, który się kończy, e, warto tu przyjechać na dwa dni. Naprawdę, miałem wątpliwości, czy warto jest wydać tyle kasy, no bo jednak wiecie, noclegi, e, to na miejscu jest jednak dosyć drogo. Myślałem, że będzie troszeczkę drożej, ale no jednak jest drożej niż w Polsce i wielu innych krajach, e, zachodnich. E, ale no warto, warto naprawdę. Tutaj wszystko tak naprawdę da się zobaczyć te dwa dni, jeśli chodzi o samo Bergen. Jeśli chcielibyście jeszcze na przykład jeździć po fiordach, wynająć auto i tak dalej, no to polecam, nie wiem, cztery pięć dni, myślę, że to byłby super, super czas. Dobra, mm, widzimy się pewnie już na lotnisku. Albo nie, w sumie pewnie jeszcze będziemy się widzieć. Nieważne, jeśli będziemy się widzieć, to, to będziemy się widzieć, jeśli nie, to bye bye.
Tak, dokładnie.
Find the difference.